Wyobraź sobie ten moment, gdy cisza w sali sądowej w Warszawie jest tak gęsta, że słychać bicie własnego serca. Anna Nowak stała tam, wpatrując się w oczy swojej matki, Elżbiety, która właśnie została wyprowadzona w kajdankach. To nie był zwykły spadek, to była pułapka, którą dziadkowie zastawili z grobu, by ukarać tych, którzy ich zdradzili. Ale zanim dojdziemy do tego bolesnego końca, cofnijmy się do początku, do tej nocy, gdy wszystko się rozsypało. Anna, lat 32, prowadziła proste życie w małym mieszkaniu na Pradze Północ. Uczyła dzieci w szkole podstawowej numer 12, gdzie każdy dzień był walką o uwagę maluchów, ale też źródłem prawdziwej radości. Jej stary Fiat, kupiony za grosze, ledwo zipał na mroźnych ulicach, a największym luksusem były weekendowe spacery po Łazienkach Królewskich. Ale to nie pieniądze definiowały jej świat, to dziadkowie Jan i Maria Nowak dali jej poczucie, że jest kochana bezwarunkowo. W dzieciństwie, gdy rodzice Piotr i Elżbieta Kowalscy budowali swoje imperium restauracyjne w centrum Warszawy od jednej knajpy do sieci 10 lokali, Anna uczyła się od dziadków, co znaczy prawdziwa rodzina. Babcia Maria, w swojej skromnej kuchni w domku pod Krakowem, uczyła ją piec chleb i opowiadać stare legendy o Wiśle. Dziadek Jan, emerytowany właściciel firmy transportowej Nowak Logistyka, pokazywał, jak naprawiać rower czy budować karmnik dla ptaków. Pieniądze to tylko narzędzie, kochanie, mawiał, jego pomarszczone dłonie zawsze ciepłe. Jak młotek liczy się, co nim zbudujesz. A babcia dodawała, człowiek mierzy się nie tym, co ma, ale tym, co daje innym. Żyli skromnie, mimo że ich firma rozrosła się do wartości 100 milionów złotych po sprzedaży do wielkiej korporacji. Jeździli starym Volkswagenem, fundowali stypendia anonimowo i wspierali schroniska dla bezdomnych, bez fanfar. Rodzice Anny byli inni. Piotr mierzył wszystko zyskiem, a Elżbieta zbierała kontakty jak perły Bale, charytatywne to dla niej okazja do biznesu. Mieszkali w luksusowej willi na Żoliborzu, jeździli Audi, a córkę krytykowali za marnowanie potencjału na nauczycielską pensję 3000 złotych miesięcznie. Po co się męczyć z cudzymi bachorami, mówili. Ale Anna znalazła rodzinę u dziadków. Co niedziela, gdy rodzice odsypiali sobotnie imprezy, dziadkowie zabierali ją na przygody do muzeów w Krakowie, na spacery po Tatrach czy po prostu na długie jazdy po polach. Tam dziadek opowiadał o budowaniu firmy, nie o pieniądzach, ale o ludziach, których zatrudniał, o rodzinach, które wspierał. Gdy Anna wybrała zawód nauczycielki, rodzice się oburzyli, dziadkowie urządzili ucztę i powiedzieli: wybrałaś najważniejszą pracę na świecie.
Z biegiem lat kontrast się pogłębiał. Rodzinne obiady u rodziców to spektakl, rozmowy o giełdzie, krytyka karier. U dziadków śmiech, historie, pytania o uczniów Anny. Pamiętali każde imię dziecka, celebrowali jej małe zwycięstwa. Gdy Anna ledwo wiązała koniec z końcem, to babcia potrzebowała pomocy w ogrodzie za hojną stawkę, zachowując jej godność. Ale relacje rodziców z dziadkami psuły się. Każde spotkanie to prośby o pieniądze, inwestycje w nowe restauracje, narzekania na niesprawiedliwy testament, aluzje do nieruchomości. Dziadkowie słuchali cierpliwie, odmawiali grzecznie, a cykl się powtarzał. Ostatnia rozmowa z babcią tydzień przed wypadkiem wciąż dręczy Annę. Siedząc na werandzie pod Krakowem, patrząc na zachodzące słońce nad polami, Maria ujęła jej dłoń. Nie będziemy tu wiecznie, Aniu. Gdy nas zabraknie, sprawy się skomplikują. Pamiętaj, widzimy cię taką, jaka jesteś, nie za to, co masz czy dasz. To rzadsze niż myślisz. Anna ścisnęła jej rękę, prosiła, by nie mówiła tak, ale babcia tylko uśmiechnęła się mądrze i zmieniła temat na szkolny konkurs. Tydzień później pijany kierowca staranował ich samochód na autostradzie A4. Dziadkowie zginęli na miejscu. Jedyni ludzie, którzy kochali Annę bez warunków, odeszli. A ona miała wkrótce poznać, jak rzadka jest taka miłość. Dzwonek przyszedł we wtorkowy wieczór, gdy Anna poprawiała dyktanda. Widząc numer policji, drżały jej ręce. Słowa oficera zlały się, wypadek, niecierpieli, kondolencje. Telefon wypadł jej z dłoni, sąsiadka przybiegła na krzyk. Pogrzeb to mgła twarzy i słów. Rodzice w drogich czarnych strojach przyjmowali kondolencje jak na przyjęciu. Anna usłyszała, jak matka mówi komuś, przynajmniej odeszli razem, a sprawy spadkowe pójdą sprawnie. Musiała uciec do łazienki, by zwymiotować. 3 dni po pogrzebie mecenas Tadeusz Zielony, adwokat dziadków od 30 lat, wezwał na odczyt testamentu. W biurze w centrum Krakowa sala konferencyjna pękała w szwach. Rodzice, wujek Stanisław z żoną Krystyną, ich syn Michał i inni krewni. Przed rozpoczęciem, powiedział Tadeusz, Jan i Maria zostawili instrukcję. Podłączył tablet do ekranu. Na ekranie pojawiły się twarze dziadków przy kuchennym stole. Serce Anny ścisnęło się. Jeśli to oglądacie, zaczęła babcia spokojnie, to nas nie ma. Długo myśleliśmy o tym, co zostawiamy i komu. Dziadek pochylił się, zbudowaliśmy Nowak Logistyka od zera, jedna ciężarówka, dwie pary rąk, determinacja. W 40 lat urosła do 100 milionów po sprzedaży. W sali zapadło napięte milczenie. Elżbieta ścisnęła torebkę. Żyliśmy według prostych zasad, ciężka praca, uczciwość, pieniądze służą miłości, nie odwrotnie. Babcia pauzowała, niestety wielu z was o tym zapomniało.
Film trwał 10 minut. Szczegółowo wyliczali odmowy pożyczek, manipulacje, zepsute święta przez kłótnie o kasę. Pokazywali screeny SMS-ów, e-maile, nagrania rozmów, gdzie krewni próbowali ich szantażować czy wzbudzać poczucie winy. Dlatego, powiedział dziadek twardo, cały majątek, nieruchomości, inwestycje zostawiamy wnuczce, Annie Nowak. Jedyna, która nigdy nie prosiła o grosz, odwiedzała nas dla nas, kochała za to, kim jesteśmy, nie co mamy. Sala wybuchła, szaleństwo, krzyknęła Elżbieta. Jestem ich córką. Stanisław wrzeszczał, to trzeba zaskarżyć. Manipulowała nimi. Manipulowała, Anna znalazła głos, łzy na policzkach. Uczę dzieci, odwiedzałam ich w niedzielę. Nigdy. Proszę, ta niewinna nauczycielka, szydził Michał. Grałaś na długą metę. Tadeusz uniósł rękę, jest więcej. Film kontynuował, wiemy, że to wzbudzi konflikt. Anna nie wiedziała o sprzedaży firmy ani o naszym majątku. Kochała nas jako skromnych emerytów. To dowód prawdziwej miłości. Dziadek dodał, każda próba zaskarżenia czy nękania Anny aktywuje fundusz na obronę. Mamy dokumenty wszystkich manipulacji z 10 lat. Walczcie, a wszystko wyjdzie na jaw. Ekran zgasł. Cisza. Piotr wstał. 100 milionów dla kobiety zarabiającej mniej niż moi menedżerowie. To nasze zabezpieczenie, nasze plany oddane komuś, kto pewnie rozda to szkole. Musimy porozmawiać, powiedziała Elżbieta lodowato. Jutro u nas, 10 rano. Tadeusz przerwał, przypominam. Mówię do córki o sprawach rodzinnych, warknęła. Wyszli, rzucając Annie jadowite spojrzenia. Tadeusz został, nagrali coś tylko dla ciebie. Wręczył kopertę. Byli słusznie zaniepokojeni. Uważaj. Anna pojechała do rodziców następnego dnia, żołądek skręcał się z lęku. Podjazd pełen aut, cała rodzina na zasadzce. Przez okna widać ich jak radę wojenną. Wreszcie, powiedziała Elżbieta, nie oferując miejsca. Musimy omówić, jak właściwie to załatwisz. Jak właściwie? Anna stała przy drzwiach, klucze w dłoni. Nie udawaj, wtrącił Stanisław. 100 milionów chwilowo źle przydzielone. Pomagamy naprawić błąd. To nie błąd. Dziadkowie byli jaśni. Byli starzy z demencją, wcięła Elżbieta gładko. Nikt przy zdrowych zmysłach nie pomija własnej córki. Ignorowaliście ich latami, chyba że potrzebowaliście pieniędzy. Słowa wyrwały się Annie. Temperatura spadła. Ostrożnie, powiedział Piotr tonem negocjatora. Jesteś emocjonalna. Rozumiemy.
Załatwimy to cicho. Podpiszesz pełnomocnictwo, rodzina zarządzi sprawiedliwie. Może fundusz z rozsądnym kieszonkowym. Kieszonkowe z mojego spadku. Krystyna dodała, stukając paznokciami w kieliszek, o 10 rano, Michał ma kredyty studenckie. My inwestycje. Twoi rodzice rozbudowę restauracji. A co z wolą dziadków? A Anna rozejrzała się po obcych krewnych. Manipulowali nimi samotni starzy ludzie, splunął Michał. Odwiedzałaś ich co tydzień, wiedząc o milionach. Kochałam ich. Jadłam z nimi, słuchałam historii, pomagałam w ogrodzie. Kiedy wy ich odwiedziliście bez prośby o kasę? Ostatnio 3 miesiące temu, kontynuowała Anna drżącym głosem. Matko, zostałaś godzinę, namawiając na inwestycje, wyszłaś po odmowie. Michału, nie widziałeś ich od świąt 2 lata temu, po odmowie na Europę. Stanisławie. Dość, zagrzmiał Piotr. Podpiszesz papiery, albo będzie trudno. Mieszkanie. Budynek należy do mojej firmy. Ubezpieczenie auta przez korporację. Twoja praca dyrektor szkoły to mój przyjaciel, ceni nasze dona. Jeden telefon o twojej niestabilności po śmierci dziadków. Groźba. Elżbieta podeszła. Nie chcemy cię skrzywdzić, ale 100 milionów to za duża odpowiedzialność dla nauczycielki. Stracisz wszystko. Jak wy mnie. Policzek spadł jak grom. Anna w szoku dotknęła twarzy. 48 godzin, powiedziała Elżbieta spokojnie. Podpisz, albo stracisz mieszkanie, pracę, reputację. Zaskarżymy, ciągnijmy to latami. Masz siły. Stanisław podał folder, zachowasz 8 milionów, reszta sprawiedliwie. Wracaj do swojego życia. Dziadkowie nie wygrywają, szepnęła Anna. Są martwi, odparł Michał brutalnie. Nie obchodzą ich. Anna patrzyła na nich rekiny czujące krew. Uciekła, ręce drżały przy kluczykach. Telefon zapikał. Nakaz eksmisji od właściciela, wezwanie od dyrektora szkoły. Nie blefowali. Wojna o dziedzictwo dziadków się zaczęła, a ona była sama, bezbronną. Siedziała godzinę w aucie przed domem dziadków pod Krakowem, zanim weszła. Unikała go od pogrzebu, puste pokoje paczniały lawendą babci i tytoniem dziadka. Zwinęła się na sofie, płacząc do utraty tchu. Wtedy zadzwonił Tadeusz, słyszałem o spotkaniu. Babcia przewidziała. Przyjedź natychmiast. I spakuj torbę, nie wracaj do mieszkania. 20 minut później, w biurze, z herbatą w dłoniach, dziadkowie byli najmądrzejsi. Przewidzieli wszystko. Wyciągnął dokumenty nagrania, raporty detektywów o oszustwach rodziny. Piotr fałszował ubezpieczenia restauracji, Elżbieta defraudowała fundację charytatywną, Stanisław oszukiwał inwestorów w budownictwie, Michał kradł recepty na opioidy.
Nie chcieli tego używać, powiedział Tadeusz. Ale jeśli będą naciskać, to broń. Masz też zaufaną detektywkę Ewę, ona pomoże zebrać więcej. Trauma Anny narastała. Nocami budziła się z koszmarów o policzku matki, o zdradzie krwi. Milczenie dziadków o tych sekretach bolało, chronili ją, ale ceną była samotność. Zaczęła planować, nie zemstę dla satysfakcji, ale dla ochrony ich pamięci. Ewa zainstalowała kamery w domu dziadków, złapały krewnych kradnących pamiątki podczas wizyt. Anna milczała, gromadząc ból w ciszy, aż eksploduje. Rodzina zaatakowała, eksmisja, naciski w pracy, plotki o niestabilności. Dyrektor wezwał, dona twoich rodziców. Przykro mi, ale... Anna straciła pracę, mieszkanie, spała u dziadków. Wujek dzwonił, podpisz, albo media dowiedzą się o twoim załamaniu. Ból palił jak ogień, zdrada matki, cisza ojca, obojętność kuzyna. Ale to pchnęło ją dalej, skontaktowała się z prokuraturą, FBI ekwiwalent w Polsce, ABW, IRS, Urząd Skarbowy. Kulminacja w sądzie w Krakowie. Rodzina zaskarżyła testament, twierdząc manipulację. Anna z Tadeuszem i Ewą kontratakowała. Sędzia Helena Nowak, zbieg nazwisk, ironia, słuchała. Tadeusz pokazał nagranie dziadków. Jesteśmy przy zdrowych zmysłach. Anna nigdy nie prosiła o nic. Oto lista żądań innych. Elżbieta 2 miliony na fundację, którą okradała, Stanisław 1,2 miliona na piramidę finansową, Michał 300 tysięcy na konferencję, czyli wakacje, Piotr próba użycia ich nazwiska do kredytu. Sala zamarła. Potem dowody Ewy, nagrania kradzieży na pogrzebie, logi wizyt Anna co tydzień, oni 7 razy w 2 lata, zawsze z prośbą o kasę. Świadkowie, sąsiadka dziadków łzami opowiadała, pokazywali zdjęcia klasy Anny co tydzień. Byli dumni, niemanipulowani, kochani. Piotr wybuchł. Jesteśmy rodziną. Sędzia ostrzegła. Ostateczny cios. List sprzed 5 lat, gdzie rodzice próbowali uznać dziadków za niekompetentnych dla pieniędzy. Elżbieta wstała, ona nas otruła. To kradzież. Usunąć panią Kowalską, krzyknęła sędzia. Wyrok, brak podstaw do zaskarżenia. Spadek dla Anny. Kradzieże do prokuratury. Rodzina wrzeszczała, ale to koniec, plan dziadków zadziałał. 3 dni później SMS od ojca, spotkanie u nas, sobota 10, przyjdź sama lub konsekwencje. Tadeusz odradzał, Ewa chciała nagrywać, ale Anna wiedziała, musi skończyć. Pójdę, ale nie sama. Deszczowa sobota, Anna podjechała, parkując na ulicy. W środku desperacja, Piotr z podkrążonymi oczami, Elżbieta zestresowana, Stanisław nerwowy. Przyszłaś, powiedział Piotr słabo. Groziłeś. Mów. Sąd można apelować, dowody zniknąć, zaczęła Elżbieta drżąc.
Groźba. Stanisław, mamy kontakty sędziowie, prokuratorzy. Michał wybuchł. Zadłużyłem się, licząc na te pieniądze. Niebezpieczni ludzie. Hazardowałeś cudzą kasą, spytała Anna spokojnie. Piotr, przelej 40 milionów na trust rodziny. Zachowaj resztę. Nie. Elżbieta zaśmiała się pusto. Zniszczymy cię reputacja, życie. Anna wyjęła telefon. ABW, Urząd Skarbowy, policja interesują się dowodami dziadków, oszustwa podatkowe, defraudacje, piramidy, kradzieże recept. Pokazała nagrywanie, to leci live do mecenasa i agentów. Blefujsz, Stanisław spocił się. Naprawdę? Ojcze, opowiedź o spalonej restauracji 8 milionów ubezpieczenia po podpaleniu. Wujku, o depozytach na nieistniejące mieszkania. Matko, o fundacji na zakupy. Michale, o receptach uczelnia zgłosiła. Rodzina zbladła. Anna podeszła do okna, sygnalizując. Samochody policyjne zajechały. Oto deal, zrezygnujecie z roszczeń, zero kontaktu. Podpiszecie papiery. W zamian oddam dowody tylko na ostatnie kradzieże i szantaż probation, grzywny. Inaczej wszystko wychodzi lata w więzieniu. Nie możesz, szepnął Piotr. Mogę. Dziadkowie planowali, przewidzieli każdy krok. Wyjęła list babci, jeśli to czytasz, próbowali cię szantażować po raz ostatni. Stań twardo. Władze gotowe. Bądź dzielna. Kochamy cię. Agenci weszli, areszt za kradzież i szantaż. Wyprowadzani, Elżbieta spojrzała z nienawiścią. Nie jesteś naszą córką. Nigdy nie byłam. Byłam wnuczką Jana i Marii, to wystarczy. Dom opróżnił się. Anna wyszła, pojechała do domku dziadków. Zemsta skończona, ale to nie zemsta, ochrona, sprawiedliwość. 6 miesięcy później, rodzina na probation, grzywny, zakaz kontaktu. Fundacja Nowak dla edukacji działa, komputery w szkołach, stypendia dla nauczycieli, pomoc dla dzieci. Anna wróciła do nauczania, plotki minęły, dzieci kochają ją za obecność. Domek to azyl, Ewa odwiedza z nowymi historiami. Ostatni list dziadków, wytrzymałaś burzę. Pokazałaś siłę. Używaj pieniędzy na dobro. Nasze dziedzictwo to twoja integralność. Anna wie, zemsta kosztowała utrata rodziny, blizny psychiczne, ale dała wolność. Czasem czuje ich obecność, dumnych, że wybrała miłość nad chciwość. To cena wyboru bolesna, ale warta.